Wow, that was amazing.
5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40 centymetrów.
Magic.
Witam wszystkich wiksiarzy!
Siemaneczko, nagrywamy ostatni test z Rolmako U436. Jedziemy do domu zdjąć podcinacze. Z tego względu, że jest to kolejny vlog, to zmienię trochę moje ciuchy. Zawsze noszę ze sobą dwie, żeby mieć na dwa vlogi. Jedziemy zdjąć podcinacze z Rolmaxona. Kto tam oglądał wcześniejsze filmy, no to była uprawa płytka tu robiona. Teraz będzie uprawa w planach głęboka, bo jutro ma padać. I tak się w ogóle zastanawiałem, że może bym je zdemontował na polu, te podcinacze. Ale mówię, kurde, tam na polu będę tu tworzył. Zobaczymy, co tu jest. Pojadę pneumatem, pyk, pyryk, pyk. Tutaj te farby, farba jest świeża, więc to wszystko jest zamalowane. Więc po prostu skoczę do domu i pojedziemy na pole po kukurydzy. Już może ujęć tyle nie będę z zewnątrz nagrywał, tylko po prostu go, wiesz, wpakujemy normalnie. Tutaj o, są te dłutka, wszystko to jest dłuto napawane. To tam zero zużycia, no bo co to jest mięciutko teraz, nie? A co my tam 5 hektarów zrobiliśmy? Wiem, że on niżej jak na ziemię nie spadnie, ale...
Ekstra. Tak, także teraz uprawa będzie taka tym agregatem, do czego ten agregat został stworzony. Byłem na jednym szkoleniu, kiedyś szkoleniu. Tak, i właśnie tam jeden profesor mówił takie coś, że ogólnie to skrzydełka w gruberach powinno się pociąć. I tam była też taka teoria, że brony talerzowe też powinno się pociąć, bo że one powodują podeszwę płużną i się powinno tylko używać kultywatorów właśnie z takimi łapami i redlicami wąskimi. Tam oczywiście ja się z tym tematem talerzówki nie zgadzam, bo myślę, że to jest bardzo oszczędna uprawa i płytka i szybka. Natomiast z tym, że te podcinacze będą powodowały podeszwę, no może trochę i tak. Więc jeżeli tu jest 25, to tu chyba będzie 40. Zobaczmy, na ile on wejdzie. Ciągnik się zakopie. Jaka jest maksymalna głębokość robocza? Sprawdźmy. A, tu nie opadł. Stoi w miejscu. Stoi w miejscu traktor. Zobaczymy. Tu idzie łapa. No, coś takiego. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40 centymetrów. Ma 40 centymetrów idzie, tylko kto to pociągnie, nie? Ale idzie, tak? Tutaj jest łapa wpakowana. I lepiej nawet, jeżeli by tak można było patrzeć, no ale tu wiadomo, trzeba ziemię trochę ubić, bo zwracaliście mi też na to uwagę, no więc dotąd, więc mamy 5, 10, 15, 20, 25, 30, 30, no 40 centymetrów. Kukurydza! <laughs> Gotowana kukurydza! Dziadek nie mógł, babka chciała, zjadła popcorn się. P5, 1700 obrotów. 4 km na godzinę. Czekaj, bo się udusi.
No i to jest test. Zobaczymy zaraz głębokość roboczą. Idziemy zobaczyć. Jakoś postaramy się tą górkę wciągnąć. Ustawimy kamerę. No, gdzieś tu. 5, 10, 15, 20, 25, no 27, 30 centymetrów. 11 łap. No. Jakby tutaj była trakcja. Tak, także producenci maszyn, jak chcecie testować maszyny, zapraszam, zapraszam. Myślę, że gleba może nie jest gliniasta, ale jest równie wymagająca, bym powiedział. Także zapraszamy tutaj i ja, i również moi przyjaciele mojego kanału. Tak, także jak my właśnie rozmawiamy o opłacalności rolnictwa lub o maszynach aktywnych, no to chyba jakby tu więcej nic nie trzeba, myślę, mówić, nie? Dobrze, jesteśmy już na tym polu, tutaj będą te buraki, także zobaczymy teraz tutaj parę przejazdów na głęboko i potem no wypłycę go, już nie będę jechał chyba tych podcinaczy, ale no, chciałem też spróbować, jak to tam na głęboko, albo po prostu to uprawię, bo i tak tutaj jeszcze będę gnojowice woził, także B5, blokada i przedni napęd. Idziemy.
1700 obrotów. B6. No tu idzie. 9 na godzinę na liczniku, a 7-8 km na godzinę na tym. Tylko że tutaj było trochę uprawione, ale dojedziemy. A dobra, i tak tu będzie gnojowicą zjeżdżone, szkoda paliwa. Autoblokada, 8 na godzinę. No i B 90% obciążenia, dajmy mu, spróbujmy mu B7, nie no 98. Nie, mu. Dobra. Dajmy mu 1700, 1800 obrotów. 1800 obrotów. 30 litrów na godzinę i 2,5 hektara na godzinę. Trzeba było przeliczyć. To troszeczkę oszukuje. Ale miesza to pięknie. Mamy 9,70, a realna prędkość to 8. <laughs> A realna prędkość to 8. No jak ja mówię, no u nas jest dosyć mokro, ale no też jakby idziemy, no nie stoi ten traktor w miejscu. Ładnie to miesza. Przejedziemy na 30 i potem zmniejszymy na jakieś 20, 25, zobaczymy ile pójdzie. Ale tak, no fajnie, no bo mówię, jest masywność. Jest masywność i wiem jedną rzecz, tak, że tutaj rozmawiałem z przedstawicielem i będzie robione przez Rolmako jeszcze taka wersja light dla takich mniejszych rolasów, bym powiedział, może nie mniejszych, dla takich, co mają właśnie mniejsze takie gabarytowo traktory. Bo ta to jest naprawdę konkret maszyna, nie? No 2200 kg to jest konkret maszyna. Także taka wersja light, podejrzewam, że ta wersja light u nich to będzie ważyła <laughs> i tak tony 800. Ale no mówię, tutaj jest, nie ma czegoś takiego, że tutaj wyjdzie ta maszyna, nie? Na zabezpieczeniu widzieliście, jak pracuje pięknie. Także jest fajnie, nie? Mierzymy głębokość. O, już się zachmurzenie robi, od nocy ma padać, też trzeba tu kurde cisnąć. Ja już mówię, nie będę tych podcinaczy, ale mówię, on fajnie miesza, bardzo fajnie miesza bez podcinaczy na te głębsze. Nawet nie wiem, czy mi się bardziej nie podoba ta uprawa jak z tymi podcinaczami, nie? Także mówię, to w sumie kurczę tutaj, czekaj, tył zobaczmy.
No, już wy mówiliście, tak, że mam ubić, więc ubijam tutaj, pyk. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 32 cm. Nagramy sobie ujęcia na 32. Wypłycimy go gdzieś na 25, to chyba było tu. A resztę to ja pojadę tam na 15, na 10, żeby po prostu to spulchnić. Tam mi się miejsce na karcie już kończy, ten kawałek przejedziemy. Także B6 i tam z 1700, 1800 mu damy, no. No ciężka praca, 9,70, a realna prędkość to 8 na godzinę na nawigacji. A mówię, na liczniku ciągnika 10 na godzinę, nie? Patrz, no widzisz? 10 na godzinę na liczniku ciągnika. Nie wiem, czy wy to widzicie. 9,90, tak? 1800 obrotów, a realna prędkość to jest 8,4. Także no, jak ktoś patrzy tylko na licznik i mówi, że jedzie 10 na godzinę, no to okej. No ale miesza. 1800 obrotów. No kurde, chodzi. 9,5 do 10 na godzinę na liczniku, a 8, 8,5 na nawigacji. Ale trzeba, no trzyma go, trzyma go. Tutaj to go trzyma. Ale robota jest luks. 32 cm. No i mówię, no kurde, kupić ewentualnie tak maszynę cięższą, maszynę bardziej rozwojową, maszynę, której nie zepsujesz ciągnikiem 200, 250 konnym, bo ja nie wierzę w takie coś, żeby tą maszynę zepsuć. Tego nie zakładamy. Zmniejszyłem na minimum znowu, czyli tak jak robiłem z podcinaczami. Zobaczycie zaraz, co się będzie działo. Czyli 15 centów to jest takie minimum. 5, 10, 15, 17. Weźmy tu pierwszą redlicę. O, tu na pewno ona szła. Tak, tu. 5, 10, 15, 20. Czyli jakbym na łączniku jeszcze miał go troszeczkę wypłycić. A zobaczmy ostatnią redlicę, to jest ta. Ona idzie w tym miejscu. Ugniećmy. 5, 10, 15, 7, 20. Niecałe 20 centymetrów. Niecałe 20 centymetrów to jest takie minimum na nowych elementach roboczych.
Tak, także wypłyciłem go na maksa, czyli to jest jakieś 17-20 cm. Podcinacze są zdjęte. Zobaczcie, jak to miesza. Na wąskiej. Oj kurde, co, nawigacjo. Co ty robisz? Nie włączyłem cię. Dobra, patrzcie. Mamy 10 na godzinę i bieg w dół góry. 1600, 11 na godzinę. Na wąskiej redlicy. Kurde, no piękna sprawa. W zasadzie to żałuję, że ja te podcinacze w ogóle miałem, ale chciałem zobaczyć. I teraz jest taka ciekawostka, że ma momentami muszę redukować z B8 na B7, bo jednak te podcinacze widać musiały go trzymać, tak, na zadanej tam głębokości. No i na podcinaczach szedł, miał lżej traktor. A teraz w górkach czy coś, no to jednak B7, o, muli go B6. Także podcinacz ewidentnie go trzymał na powierzchni. Jeszcze tutaj dajmy mu o 13 na godzinę mieliśmy zadane. Ej, jedź. B7 i masz już 90%. O. 100% na B7. Tak? 100%. O, i teraz mu wrzuć. Także 13 na godzinę, jak jeździliśmy wcześniej, no to jest realnie 12. To jest realnie 12. Ale no, drze go traktor i miesza jak głupi. Pięknie to uprawia. Naprawdę pięknie to uprawia. Także nic, no ja tu nie mam, jakby wszystko widzieliście, tu nie ma co mówić, bo to widać, nie? Kwestia tego, no T6 jest małym traktorem, ale mimo wszystko ogarnia temat, jak kto tam lubi się bawić w tuningi, nie tuningi, to już tam nie jest jakby mój temat. Każdy robi jak uważa, natomiast jeżeli chodzi o maszynę, no to Fajne, fajnie, że ona tak bardzo ładnie miesza również bez skrzydełek bocznych, nie? Także one... Ja myślałem, że tutaj może będzie coś niedocięte, czy coś takiego, a tu jest... To jest jednak 11 łap, nie? I może faktycznie to jest dobry temat, że rozwojowo kupić takie coś, a można zawsze łapkę jakąś tam zdjąć. No ale 11 łap na 3 metrach, no ma traktor co robić, szczególnie jak jest te 30 centymetrów, nie? Także myślę, że tutaj nie ma co więcej komentować, bo maszyna jest... Dla mnie jest petardka, dla mnie jest petardka. Trzymajcie się.